Wykorzystanie zasobów. Zasób, który dodaliśmy, zostaje przeniesiony do zakładki Nieopublikowane. Aby opublikować zasób, musimy, będąc w zakładce Twoje zasoby, skorzystać z karty Nieopublikowane. W tym oknie ujrzymy listę wszystkich naszych zasobów. Odnajdujemy na niej nasz zasób. Jeśli jest on niewidoczny, możemy przefiltrować obecne rekordy tabeli. W tym celu z listy rozwijanej oznaczamy nazwą Wybierz filtr. Wybieramy, względem którego pola wyniki mają zostać przefiltrowane. Następnym krokiem jest ustalenie kryteriów filtracji pola oraz wartość filtra. Wybieramy na przykład pole nazwa, kryterium zawiera oraz treść filtra zbiór. Teraz klikamy przycisk Filtruj, wyszukaj. Możemy zobaczyć, że lista zasobów została dostosowana do ustalonych przez nas filtrów. Jeżeli ustawiony został błędny filtr, możemy go edytować. Należy jednak wówczas pamiętać, że konieczne jest powtórne kliknięcie przycisku Filtruj, wyszukaj. Filtr możemy również usunąć. W tym celu należy kliknąć przycisk zawierający ikonkę krzyżyka. Jeżeli już odnaleźliśmy nasz zasób, udostępniamy go, klikając przycisk Opublikuj. Zanim się na to zdecydujemy, możemy oczywiście podejrzeć zasób. W tym celu możemy skorzystać z opcji Pokaż. Zasób możemy również zmienić, wykorzystując do tego przycisk Edytuj. Operacja publikacji zasobu jest operacją nieodwracalną. Po opublikowaniu zasobu możemy z niego korzystać. Od tego momentu jest on dostępny w zakładce Opublikowane przez Ciebie. Zasoby nieopublikowane mogą nam posłużyć do tworzenia innych zasobów bez konieczności ich publikacji. Aby wyświetlić opublikowany zasób, klikamy w ikonkę Zasoby, widoczną po lewej jego stronie. Dla zasobów typu obraz wyświetlony zostaje jego podgląd oraz możliwość ułożenia obrazu jako puzzle. Do wyboru mamy dwa rodzaje puzli: klasyczne oraz przesuwane. Poniżej opcji wyboru rodzaju puzli możemy również ustalić liczbę elementów w pionie oraz w poziomie. Po określeniu tych parametrów klikamy opcję Pokaż jako puzzle. Dla zasobów typu zestaw pytań okno podglądu zasobu umożliwia podejrzenie pytań oraz odpowiedzi dodanych uprzednio do zestawu pytań. Powyżej również znajduje się opcja Wybierz grę, po której kliknięciu zostanie wyświetlone osobne okno, a w nim lista gier, które mogą zostać uruchomione, co równoznaczne jest z tym, że zestaw pytań spełnia kryterium danej gry. Zależnie od wybranej gry zostanie wyświetlone poniżej okno z grą zawierającą nasz zestaw pytań.